Cześć, witajcie na moim kanale, ja jestem Kukman, a to jest kolejny odcinek poświęcony urządzeniom do Nintendo Switch. I jest to pad, który się nazywa iPega. iPega, gdzieś tutaj numer powinien być i nie ma numeru. For Switch. Jaki to jest numer? Ale wtopa. Kurczę, nigdzie nie jest napisane. Może w instrukcji jest. W tym kartonie się nic już teraz nie znajduje, bo już go wyciągnąłem, ale o, jest. Dobra, jest w instrukcji. Znalazłem w instrukcji i w instrukcji jest napisane, że to jest iPega P G dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć. I jak widzicie, jest to dla Nintendo Switch, Androida lub na Windowsa. Instrukcja jest taka rozkładana, ona się znajduje w środku, jest tutaj opisana, ale ja to wszystko omówię. Z jednej strony jest po chińsku, z drugiej strony jest po angielsku, po polsku nie ma. W środku w kartonie znajduje się taki pojemnik, w którym, dobra, karton sobie darujemy, yy, znajduje się pad, który początkowo siedzi sobie w ten sposób. Pod spodem jeszcze jest woreczek z, z krótkim bardzo kabelkiem U S B, ale nawet nie wiem, gdzie go dałem już, więc nie będę go szukał. I standardowo on jest zmontowany troszkę w inny sposób, bo jak widzicie, mm, coś tutaj jest nie tak z tymi gałkami w porównaniu z tym, co było na pudełku, ale to omówię za chwilę. Dlaczego te, postanowiłem zakupić ten kontroler? Ponieważ na PlayStation cztery, na Xboxa One są e, pady dedykowane prograczom, tak się nazywają, chociaż to jeżeli ktoś jest dobry, to nie potrzebuje takiego pada. E, są zdecydowanie wygodniejsze niż standardowe pady i przykładowo do PlayStation cztery mam Razera Raiju Ultimate, tak, on ma te wyciągane gałki, dodatkowo, dodatkowo tutaj ma wyciągany krzyżyk, dodatkowo ma styki, dodatkowe przyciski, od spodu jakieś tam klapki, blokady spustów i tak dalej, i tak dalej, tak, dodatkowo jakieś tam programowane dziwnie jest, nie? Do Xboxa najbardziej popularny jest Xbox One Elite, teraz wyszła druga, druga edycja. Ja mam pierwszą edycję, mam tylko dwie, dwie klapki, bo tylko dwóch klapek używam, ale można podłączyć sobie cztery klapki, tak? Dodatkowo też tutaj są wymieniane te gałki i, i krzyżak można zamienić na kółeczko. No ale o, o tym nie będę już mówił na, w dzisiejszym odcinku. Skupimy się na padzie od iPegi. Dla porównania tylko mogę pokazać, jakiej wielkości jest ten pad, że on wcale nie, na zdjęciach on wygląda, że on jest taki strasznie malutki. On nie jest wcale malutki. Jest bardzo podobny do wielkości Razera Raiju. Raiju jest podobny do Xboxa One, tak? Czyli jeżeli chodzi o, o wielkość, jest podobny. Trochę te spusty tutaj mi nie pasują, Ultimate mi się bardziej podobają, no ale dobra. Przechodzimy do sedna. No jak widzicie, gałki są w innym miejscu. Cały bajer tego pada polega na tym, że tutaj można sobie ściągnąć klapkę. Bardzo prosto, ona jest na, na magnesy, więc ona, ona sobie nie wypadnie, tak? Ona jest na magnesy i w tym momencie, jak to ściągniemy, to się okazuje, że każdy element, prawie każdy, wszystkie te można sobie powy-, powykręcać. Wykręciłem teraz gałki, teraz wykręcę sobie mm, krzyżak i przyciski. Jest to podobne trochę do tych padów modularnych z Kufy, czy jakoś tak się nazywają na, na PlayStation cztery. I tylko że tam chyba nie można przycisków akcyjnych. I za pomocą tych segmentów można sobie wmontować tak gałki, jak Wam pasuje. Chcecie mieć gałki jak na PlayStation. Tutaj jak zrobimy zooma, to widać jest znacznik, którym do góry i ząbek lock, tak? O, i teraz wskoczyło na swoje miejsce. Wsadzamy sobie drugą gałkę, jest lock. Wsadzamy sobie krzyżaka. O, krzyżak mi ciężej wchodzi, o, jest, wskoczyło. I tak samo przyciski funkcyjne jest już wsadzone. Dodatkowo zamykamy w taki sposób i już mamy kształt pada od PlayStation, e, od PlayStation, tak? Jeżeli chcemy, to możemy sobie zrobić tak jak ma Xbox, czyli w ten sposób prze-, przerzucić. Gdzie ten jest? Tak pod kątem jak patrzę, to nie widzę za bardzo. Już mamy pada od Xboxa, a ja miałem w, w, na początku odcinka wsadzony w taki sposób. I to jest ustawienie znane z kontrolerów od Wii U, nie od Nintendo Wii, tylko od Nintendo Wii U, czyli ten pierwszy e, prototyp Switcha. Czyli grało się na telewizorze, ale był dosyć spory e, tablet jako kontroler i były pro kontrolery, które miały właśnie ustawienie gałek w ten sposób. Muszę przyznać, że całkiem wygodnie się gra. Potestowałem oczywiście możliwości, jakie można zrobić. Można coś na przykład takiego zrobić, żeby wyciągnąć tą gałkę i ten przycisk wsadzić sobie tutaj i tą gałkę analogową tutaj. Tak też sobie pad będzie działał. Takiego pada jeszcze nie widziałem. Można też zrobić, chociaż tego nie ma w instrukcji, przykładowo ja sobie tutaj wsadzę, przełożyć krzyżak na tą stronę a przyciski na tą stronę. I też się zamknie. I też pad będzie działał. Tylko jest taki problem, że w tym momencie te przyciski to będą odpowiadały za krzyżak, a tutaj na krzyżaku będzie X do góry, B do dołu, A do w prawo, w lewo będzie Y, tak? I tak samo jeżeli zamienimy te ze sobą. Jedyna konfiguracja, która tutaj totalnie nie pasuje, to nie można zrobić czegoś takiego, Wam zaraz pokażę, czyli przerzucić gałek analogowych na jedną stronę. Wtedy pad się w ogóle nie połączy i w taki sposób, oczywiście go zamkniecie bez większego problemu, ale nie, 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 nie połączycie się, nie, nie zadziała. Nie? Dodatkowo jest tutaj coś takiego, wygląda trochę jak na U S B, na czytnik może U S B czy coś takiego, bo on się łączy przez Bluetooth, to może, że można sobie dokupić. W moim kartonie tego nie było, więc nie wiem, czy jest w zestawie. Raczej chyba nie ma tego w zestawie. Odbiornik jakiś Bluetooth, który można sobie tutaj schować, bo wygląda jak ciężarek, ale jakby to był ciężarek, to z drugiej strony też by było. Wydaje mi się, że to jest na właśnie odbiornik, ale trzeba sobie oddzielnie go kupić. Tutaj się wszystko trzyma w miarę kupy, nawet jak to się założy, to on tak za bardzo nie trzeszczy. Te gałki analogowe są całkiem przyzwoitej jakości, są delikatnie pogumowane. To nie jest guma, to jest zwykły plastik, ale, ale trzyma się całkiem przyzwoicie. Przypomnę tylko, że w Elicie są gumki, które, mm, ten, które z czasem zaczynają odchodzić, robią się dziwne pęcherze i tak, i tak dalej. I w Razerze też są te gumki i w Razerze w starym modelu, w pierwszym, który wyszedł na Raiju na PlayStation cztery, zdarzyło mi się, że to też odeszło i tego już nie da się przykleić. Wiem, bo próbowałem. Dobra, wracamy do tego pada. Więc on nie ma tutaj żadnych wstawek, ale jak już parę razy mogliście zauważyć, ma ciekawe rzeczy też od spodu. Ma tutaj takie kółeczko, które można wyciągnąć. I ono jest chyba na magnesie, jest na magnesie, jak zobaczycie. I to kółeczko można sobie wsadzić tutaj, o, ono sobie wskoczy. I można sobie grać w mordobicia. Przyznam szczerze, że o, moje palce albo są jakieś zgrabiałe, bo mi to co chwilę wypada, jakby delikatnie grał, no ale kurde, w mordobicia nie gra się delikatnie, nie? Więc jest taki dodatek, no spoko, ale zdecydowanie lepiej to wygląda u konkurencji, gdzie się cał-, wyciąga całkowicie, tak? Mogli dodać po prostu jeden taki element dodatkowy w zestawie i podłożyć do poprawy, moim zdaniem to jest. Są też przyciski, tutaj one się nazywają R dwa, R i L i R dwa. I je można sobie zaprogramować pod każdy inny przycisk. I bardzo, ale to bardzo się cieszę, że to jest, bo wciśnięcie tego przycisku, który się zda-, z-, e, znajduje w gałce analogowej, teraz słyszycie go pewnie, i on się wciska bez większego problemu, ale w momencie, kiedy ją wyciśniecie, gałkę na przykład do przodu i biegniecie, i bardzo często się zdarza w, w F P S-ach, że żeby włączyć bieg dodatkowy, to trzeba ją wcisnąć. I teraz ja mam na przykład problem z wciśnięciem jej. Co innego, jak wcisnę ją i do góry dam, to spoko, nie? Ale jak już dam do góry i próbuję wcisnąć, to o, jest straszny problem, żeby to wcisnąć. Więc ja sobie przypisuję te przyciski pod to od spodu i problem się e, kończy, tak? Dodatkowo tutaj macie e, przycisk Switch i przycisk Android. Jeżeli chcecie sparować go z Androidem, trzeba przytrzymać tam parę sekund Android. Jeżeli chcecie sparować go ze Switchem, to parę sekund przytrzymać Switcha. Żeby sparować go z, z tym, z P C-tem, trzeba wcisnąć równocześnie Start i Select i wtedy go wyszukać ileś tam sekund. No, tutaj zmienia sobie kolorki różne, jak widzicie, logo. Całkiem fajnie to wygląda. W noc, w nocy wręcz oślepia. Dodatkowo tutaj widzicie jedyneczka świeci, więc też są dodatkowe diody. I widzicie taki piorun. Ten piorun to jest mm, turbo, funkcja turbo. Ja z niej nie korzystam, więc nawet nie opowiem, w jaki sposób um, ją się konfiguruje, bo tego nie robiłem. U S B typu C. Poszli krok w przód. Przypomnę tylko, że, że pady konkurencji, chociaż ten nowy Elite V dwa chyba ma już U S B, ale Razery nadal używają U S B typu mikro, mikro U S B, nie? Mikro czy mini U S B. A tu jest U S B typu C, więc fajnie. No i co jeszcze? Próbuję się na siłę mi łączyć teraz ze Switchem. Dopóki nie uruchomicie Switcha, to on się nie połączy. W momencie, kiedy nie widziałem opcji, żeby go wyłączyć, jedyny sposób to jest uśpić Switcha. Jak uśpicie Switcha, to automatycznie on się też wyłącza. I ogólnie ten pad jest nawet spoko, daje radę, jest całkiem ciężki. Fajnie jest to, że można sobie pozmieniać te gałki, fajne są te przyciski od spodu. Jest spoko. Oczywiście do tych tuzów typu Elite czy, czy Ultimate Razer pod względem wykonania troszkę się chowa, chociaż te gałki są, mówię, nawet całkiem przyjemne. Tutaj mi się podobają, bo są gumowe całkowicie, tak samo jest w, w Razerze. Tutaj są, jest jakiś taki dziwny plastik, ale palce się nie ześlizgują i to jest dobre. I zdecydowanie to lepiej wygląda, ja się teraz odsunę w moim krześle, niż grać na czymś takim, tak? To akurat jest przystawka do, nie wiem, pamiętam jakiej firmy, to mam wsadzone kontrolery, tak? Ale jeżeli porównacie to do tego kontrolera od iPegi, no to na tym się strasznie niewygodnie mi gra, bo E, bardzo często jak chcę wcisnąć te przyciski, to trącam gałkę analogową. Tutaj możecie sobie zrobić jak tylko chcecie. To ogólnie też jest fajna przystawka, bo ma też spusty dorobione i tak dalej. Ale na tym zdecydowanie lepiej się gra niż na, na tych Joy-Conach całych od Nintendo Switch. I mówię, warty polecenia, tym bardziej, że na tle tych pozostałych padów, które pokazałem, zawsze możecie sobie kupić, nie wiem, adapter, broka albo coś, albo MyFlasha, żeby pograć sobie na tych kontrolerach i to będzie współpracować. Ale za sam adapter zapłacicie tyle, co za tego pada, więc warto się zastanowić. Ten pad kosztuje, już widziałem je po sto dziesięć złotych na naszym polskim portalu aukcyjnym. Nówka kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych, więc za te ceny się kupuje adaptery, tak, żeby podłączyć Elita. Oczywiście, jeżeli macie Elita, jeżeli macie e, Razera któregoś, to można się zastanowić nad jakimś adapterem, ale jeżeli nie macie i macie tylko Switcha, a chcecie no, mieć fajny kontroler, to za te pieniądze wydaje mi się, że naprawdę warto. Ja jeszcze nadmienię tylko, że tutaj od spodu mogliście przeczytać, że ma wbudowaną baterię pięćset miliampere godzin i daje radę. Całkiem daje radę, bo z tego co testowali, ja jeszcze jej nie rozładowałem, z tego co testowali inni recenzenci, to wystarcza nawet na szesnaście godzin grania. Ja nie miałem ostatnio czasu, ale chciałem Wam się pochwalić, że coś takiego jest. Nie widziałem na polskich portalach jeszcze tego kontrolera, więc postanowiłem, że szybko zrobię taką prezentację. Jak Wam się podobało, jak Wam się podobało, to polecam moje inne filmy na kanale. I tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka.